Szesnastolatek uratował Liverpool przed stratą punktów, dodatkowo ustanowił nowy rekord Premier League. Inter Mediolan zdemolował rywali, a Piotr Zieliński dostał zaledwie kilkanaście minut. Jan Urban pominie tych dwóch znanych piłkarzy, oni nie pojawią się na wrześniowym zgrupowaniu. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. AS Roma sprowadza 20-latka z Legii Warszawa. Testy medyczne już w piątek. Memphis Depay pragnie powrócić do Europy. Ojciec Bellinghama dostał karę od BVB. To efekt skandalicznego zachowania po ostatnim meczu, a Wojciech Szczęsny na dniach zostanie zarejestrowany. To osoby, które ostatnio do nas dołączyły, bardzo dziękuję. Sponsorem kanału jest Betters, czyli legalny bookmacher w naszym kraju. Z kodem LANDRI dostajecie darmowy zakład, ale to nie koniec. Oprócz freebetu możecie liczyć na podwojenie pierwszego depozytu. Link poniżej, a oferta jest przeznaczona wyłącznie dla widzów pełnoletnich. Z nieba do piekła i ponownie do nieba. Tak w skrócie możemy opisać wczorajszy mecz w wykonaniu Liverpoolu. Wygrali z Newcastle United 3-2, ale to nie było łatwe spotkanie. Sroki od kilku sezonów są bardzo groźnym rywalem i regularnie walczą o europejskie puchary i raczej w tym sezonie nie będzie inaczej. Bramki w spotkaniu nie padały aż do minuty 35. Wtedy Gravenberch uderzeniem z dystansu po ziemi wyprowadził The Reds na prowadzenie. Nim zakończyła się jeszcze pierwsza połowa, to piłkarze Arne Slota dostali kolejny prezent. Gordon faulował Van Dijka. Sędzia sprawdził zachowanie na warze i ze względu na impet zagrania wywalił Gordona z murawy. Zresztą czerwień nie może tutaj dziwić. Tak wyglądała noga Van Dijka po ataku rywala. Dobrze, że nic poważnego się nie stało. Ekitike już w pierwszej minucie po rozpoczęciu gry w drugiej połowie podwyższył prowadzenie i wydawało się, że ten mecz jest już ustawiony, ale nic bardziej mylnego. W 57 oraz 88 minucie padły dwie bramki dla gospodarzy i mieliśmy remis. W ogóle nawet przy tym trafieniu Osuli asystę zaliczył bramkarz Nick Pope. Bohaterem spotkania, a dokładnie to bohaterem Liverpoolu stał się chłopak urodzony w 2008 roku. Rio Ngumoha, chyba tak się czyta jego nazwisko, a jeżeli nie, to poprawcie mnie na dole w komentarzu. W tej sytuacji się nie zawahał, uderzył precyzyjnie i pokonał bramkarza rywali. Ten 16-latek, trafiając do bramki Nicka Pope'a, stał się najmłodszym zawodnikiem w historii Premier League, który zdobył zwycięską bramkę. Warto także podkreślić zachowanie Szoboszlaja, dzięki któremu padła zwycięska bramka. Mógł w tej sytuacji uderzać, ale tego nie zrobił, zmylił rywala, a potem dokładnie wiemy, co się wydarzyło. Natomiast Ekitike jak na razie trafił do bramki rywali we wszystkich oficjalnych meczach dla Liverpoolu, zaczynając od meczu o tarczę wspólnoty aż po dwie ligowe kolejki. W poniedziałek grała także włoska Serie A, tam Udinese zmierzyło się z Veroną. W tym meczu padł remis po 1, a udział w nim wziął Jakub Piotrowski. Trener wprowadził Polaka na murawę w minucie 74.
Z kolei w meczu Interu z Torino padło aż 5 goli, które zdobywali tylko gospodarze. Już po pierwszej połowie było 2-0, a po zmianie strony nic się nie zmieniło i to gospodarze kontrolowali grę. W międzyczasie padły kolejne 3 bramki, a na boisku pojawił się nawet Piotr Zieliński. Rozpoczął ten mecz na ławce rezerwowych i dopiero w 79 minucie meczu trener dał mu chwilę pograć. Wrześniowe zgrupowanie dla reprezentacji Polski zbliża się wielkimi krokami. Czekają nas dwa bardzo ważne spotkania. Pierw rywalizacja z Holandią 4 września, a następnie 7 września spotkanie z Finlandią. Jan Urban, jak sami widzicie, od razu zostanie rzucony na bardzo głęboką wodę, a te dwa mecze eliminacyjne prawdopodobnie zadecydują o tym, czy uda nam się awansować na przyszłoroczny mundial. Na zgrupowaniu zabraknie Jakuba Modera, który zmaga się z kontuzją pleców. Co prawda PZPN wysłał powołanie, ale klub odpowiedział, że zawodnik z powodu urazu nie dostanie zgody, aby wziąć udział w meczach reprezentacyjnych. Teraz TVP Sport podaje, że na zgrupowaniu zabraknie nie tylko Jakuba Modera, ale i dwóch innych zawodników, którzy za kadencji Michała Probierza, ale i poprzednich selekcjonerów byli, można powiedzieć, etatowymi reprezentantami Polski. Chodzi o Bartosza Bereszyńskiego i Pawła Dawidowicza, a głównym powodem, dlaczego ich zabraknie, no jest to, że panowie po prostu nie grają. Choć kilka tygodni temu zostali bez klubów, do dziś dzień nie znaleźli sobie nowego zatrudnienia. Przygotowanie do sezonu już minęło, ligi startują, więc brak klubu do końcówki sierpnia powinien martwić. Oby panowie się zareflektowali i znaleźli jakiś klub. W AS Romie będziemy mieli kolejnego Polaka, a mowa tutaj o Janie Ziółkowskim, który już niebawem zostanie ogłoszony piłkarzem klubu z włoskiej stolicy. Fabrizio Romano podał, że już w piątek odbędą się testy medyczne, a Legia Warszawa na swoim obrońcy zrobi 6 600 000 euro, ale dostanie także 10% od kolejnego transferu Janka. Testy medyczne są zaplanowane, ale dopiero na piątek, z tego powodu, że w czwartek Janek rozegra swój ostatni mecz w barwach Legii Warszawa i to w decydującym spotkaniu o awans do Ligi Konferencji. Media podają, że stołeczny klub chce 20-latka zastąpić byłym piłkarzem BVB. Sky Sport informuje, że Antonios Papadopoulos może trafić z Lugano właśnie do Legii. Ponoć już uzgodniono warunki kontraktu, który będzie obowiązywał przez kolejne 4 lata. Legia zaoferowała 1,5 miliona euro, jednak Lugano odrzuciło ofertę. Czasu jest coraz mniej, więc należy się pośpieszyć. Memphis Depay pragnie powrócić do Europy. Obecnie występuje w brazylijskim Corinthians, gdzie trafił z Atletico Madryt we wrześniu ubiegłego roku. Nie ma tam złych liczb, bo na 49 meczów zdobył 15 bramek i zaliczył 14 asyst. Fabrizio Romano podaje, że są prowadzone rozmowy, aby rozwiązać umowę za porozumieniem stron, aby jak najszybciej doprowadzić do powrotu Depaya na europejskie stadiony. Ponoć na zainteresowanie nie może narzekać, bowiem w ostatnich dniach miał dostać 3 oferty z Europy, ale nie poznaliśmy konkretnych klubów. A gdzie waszym zdaniem najlepiej odnalazłby się Depay? Dajcie znać na dole w komentarzu.
Borussia Dortmund walczy z ojcem swojego piłkarza. Mark Bellingham, czyli ojciec Jobe Bellinghama, wdarł się do szatni BVB po meczu pierwszej kolejki Bundesligi. W nim Borussia zagrała z St. Pauli i zremisowała po 3, choć prowadziła jeszcze w minucie 86 3-1. Młodszy z Bellinghamów wystąpił od samego początku meczu, ale już w przerwie Nico Kovac podjął decyzję, że po 45 minutach jego występ w tym meczu po prostu się kończy. Z tym jednak nie pogodził się ojciec piłkarza. Mark Bellingham po meczu miał przedostać się do szatni i tam pokłócić się z dyrektorem sportowym BVB. Szukał także Nico Kovaca, aby on osobiście mu wytłumaczył, dlaczego jego syn zagrał tylko w pierwszej połowie, ale ostatecznie z trenerem się nie spotkał. Media podają, że taka sytuacja raczej już nigdy więcej się nie wydarzy, gdyż klub podjął odpowiednie kroki. Mark Bellingham otrzymał bowiem zakaz zbliżania się do szatni, a ochroniarze zostali poinformowani, aby tego pana nie wpuszczać. Już w tym tygodniu Wojciech Szczęsny zostanie zarejestrowany i będzie mógł uczestniczyć w ligowych meczach FC Barcelony. Ma to związek z transferem Inakiego Peñi do Elche, co ma nastąpić już właśnie w środę lub czwartek. Po odejściu Inakiego Polak natychmiast ma być zarejestrowany. A co nas dzisiaj czeka? Odbędą się rewanżowe spotkania o awans do Champions League. Zagra m.in. Celtic, Pafos czy Bodo Glimt. Dzięki za oglądanie, zachęcam do ocenienia i zapraszam już na kolejne materiały. Cześć!